Cześć, obiecałam Wam e, nagranie paczki z Tekturkowo, więc dzisiaj paczka prezentuje się mniej więcej tak. Mam dla Was jeszcze małą niespodziankę, bo mam też nowości, które chcę Wam pokazać. Ale najpierw zaczniemy od tego tekturkowej części, tej tekturkowej części. Tak, mamy takie cudowne ramki ażurkowe. Są dosyć spore i na pudełka będą idealne. Różyczka. Z ramek mam jeszcze coś takiego. Bardzo delikatne, uniwersalne. Z ramek chyba więcej nie brałam. To co teraz? Zawieszki są w różnych kształtach. Ja wzięłam sobie takie dwie. Oczywiście trochę listków. Takie motywy na męskie kartki. Mam ich kilka. Niektóre już na pewno widzieliście. Fantastyczne są te żarówki. I oczywiście grawery. Na to mam pewien pomysł. Będzie z tego prezent dla znajomego, ale to później. Do kompletu. Dźwięki z okna, tak super. Jeszcze takie skrzypce. Też pięknie grawerowane. Oczywiście napisy. Jedne z nowszych napisów grawerowanych. Bardzo uniwersalne, fajne banerki. No i moja miłość największa. Trochę morskich motywów, bo przecież trzeba będzie zrobić coś wakacyjnego. Kłosy. I zostały zwierzaczki, cudowne zwierzaczki do kolorowania, e, ponieważ można je użyć tak jak są. Są teraz śliczne, e, ale można je pokolorować. Myślę, że można je pokolorować zarówno kredkami, flamastrami, farbami, embossingiem. Jakie fajne. Są dosyć duże.
Oczywiście nie wzięłam wszystkich, jest ich znacznie, znacznie więcej, ale to innym razem. Zwierzaczki powtarzają się też w shakerach. Ania zrobiła dla nas shaker boxy. E, mam tutaj taki złożony, żeby Wam pokazać, jak to wygląda. Wziąłem sobie takie trzy. Wygląda to w ten sposób, że mamy takie cztery elementy, które składamy do siebie i jest shaker. W środku wszystko może się ruszać i trząść. Wymyśliłam też, że można je złożyć troszeczkę inaczej. Te kółka podkleiłabym bardziej z tyłu, tą ramkę dała na wierzch i wtedy tego konika będziemy mieli tuż pod szybką, a wszystko z tyłu będzie się ruszało. Jak chcecie. Bardzo fajne. Wzięłam sobie też butelkę z H D F-ki i nowość. Nowość, która e, chyba jeszcze nie ma nic nowszego, tak mi się wydaje. I to są takie fantastyczne ramki z H D F. Ania wymyśliła coś fenomenalnego. E, są warstwowe. Na tyle grube, że można je okleić papierem i stoją. Mają podstawkę, więc można je śmiało postawić i wykorzystać jako tło, um, taki element dekoracyjny albo na zdjęcia. I tak w zasadzie wymyślone jest to na zdjęcia. E, jest kilka motywów. Przychodzi, wygląda tak. Jest kilka wzorów. Mamy poziome i pionowe. Tu mam złożone. I myślę, że to jest naprawdę fantastyczny pomysł. A jest jeszcze taki. Bardzo proste do złożenia. Wszystko pięknie do siebie pasuje. Tutaj montujemy uchwyt. Tutaj montujemy stojaczek. I gotowe. Fantastyczne, Aniu. I mam jeszcze kłosy zbóż. Z tego coś, coś będzie, ale to innym razem. To tyle. Wpadajcie na nasze półeczki. Do zobaczenia.